Pff, nagrywa się czy nie nagrywa się? Nie wiem. Dobra, w każdym razie witam Was bardzo gorąco i serdecznie z tej strony Pico, a to jest filmik instruktażowy, jak instalować mody do gry The Elder Scrolls pięć Skyrim. Mianowicie wchodzimy w swoją przeglądarkę internetową, e, wskakujemy adres e, w w w kropka skyrim kropka nexus? Coś takiego. <laughs> Czekajcie. Na tą stronę skyrim kropka nexus mods kropka com. Na tą stronę wchodzimy i mamy zbiór wszystkich modyfikacji do Skyrima, jakie wyszły do tego czasu. Bo wszystkie w sumie modyfikacje do Skyrima są publikowane na tej stronie, więc jak ktoś by chciał, e, sobie wziąć, można sobie wyszukać kategorie i tak dalej, i tak dalej. E, macie to wszystko takie tak ładnie opisane. I teraz załóżmy, że chciałbym sobie, em, dobra, poszukajmy załóżmy modu, e, który dodaje nam, mm, co nam może dodawać? Coś w sumie łatwego może, niezbyt trudnego. Um, dobra, zobaczymy w takich rzeczach. Better Optimus Cygnus, Happy Birthday to you, który załóżmy dodaje nam ciastko. O, dodaje nam ciastko do gry. Um, no i takie ciastko będzie na przykład y, ciastkiem. Załóżmy, że ciastko. Można e, jeszcze zrobić taką rzecz jak Mod Manager. Klikamy tutaj w zakładce Mod Manager Download. Tutaj ta strona się otworzy, chyba trochę minie. No dobra, i bierzemy potem Download Now. Ja to już sobie zainstalowałem, potem postępujemy zgodnie z przebiegiem instalacji, instalujemy tą, em, mm, ten program. I potem, jeśli mamy już ten program, możemy kliknąć albo Download with Manager, co jest łatwiejszą e, rzeczą, lub po prostu Download. My się posilimy teraz Downloadem, żeby było łatwiej. I potem klikamy Download Manually, czyli ściągnij e, manualnie. E, czekamy, aż wybierze nam źródło. Jak się nie wybierze, trzeba wybrać samemu. Tutaj mamy swoje e, te rzeczy. Ja zawsze zapisuję na pulpicie, nie wiem czemu w sumie. E, dobra, pobrało. No i teraz mamy tą Happy Birthday e, Cake. Jest, jest, pierwszy sposób instalacji modów jest taki, że wchodzimy w swój katalog gry, czyli Computer, e, Local Disk, nie wiem czemu mam po angielsku system, no ale niech będzie. E, znajdujemy plik o nazwie Steam, folder o nazwie Steam, sorry. E, potem wchodzimy w Steam Apps, Common e, i wchodzimy w, gdzie to jest? Skyrim. I tu mamy folder Data. Otwieramy folder Data i wrzucamy tutaj Happy Birthday. Te właśnie rzeczy można wrzucić tutaj lub do tego właśnie folderu, lub właśnie um, posilić się ściągnięciem um, przez menadżera.
Tak więc jak klikniemy ściągnij przez menadżera, otworzy nam się plik um, Skyrim Nexusa. Żeby tam wejść na tego Nexusa, trzeba zalogować się kontem z Nexusa, czyli warto jednak założyć to konto na Skyrim Nexus, żeby w ogóle móc um, coś ogarnąć, rozumiecie? Że można było mody instalować przez to. Tak to trzeba manualnie, a niektóre mody są naprawdę trudne do zainstalowania manualnie. Dobra. Mm, tak więc, tak jak mówiłem, tutaj się wrzuca pliki B S A i Bethesda plugin, coś tam. Nie pamiętam rozszerzenia, jakie tam było. B S A i coś takiego innego. Dobra, w każdym razie włączaj się. Dziękuję. Mamy tu zakładkę Mods. Teraz się nam ściąga Happy Birthday to You, Happy Birthday has been added. Potem mamy zakładkę Mods i szukamy tego modu według nazwy, czyli tutaj mamy Happy Birthday to You, więc naciskamy sobie na przykład literkę H i nam wyszukuje Happy Birthday to You. Potem klikamy w to dwa razy, mod się instalował, bam, zainstalowany. I to jest cała teoria tego, tego wszystkiego. Również, żeby dodać mod, można postąpić jeszcze inaczej. Klikamy w zakładce Mods, klikamy Add Mod from File. Um, następnie szukamy tego modu, który ściągnęliśmy wcześniej e, manualnie. Otwieramy go tutaj. Robi się to samo, co e, przy ściąganiu go z, ze strony. Naciskamy znowu H i mamy Happy Birthday to You. Instalujemy go w ten sam sposób i już mamy mod zainstalowany. Nie będę wam pokazywał, jak on w grze działał w sumie. Pokażę wam kiedy indziej, może jak będę robił serię ze Skyrima jakąś, jak na razie robię Skyrim modyfikację, mnie to cieszy. Um, tak więc to był taki mały poradnik na temat e, instalowania modów, tak więc mam nadzieję, że się spodobało. Um, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, teraz możecie zobaczyć chwilę, jakie mam modyfikacje u siebie, ile ich jest. Czyli możemy powiedzieć, że um, Skyrim modyfikacja to Skyrim modyfikacja to będzie taka dosyć długa, długa seria, żeby to wszystko przedstawić. No dobra, w każdym razie Happy Birthday to You um, two, mm, czyli ten mod będzie już w następnym e, wydaniu e, Skyrim modyfikacje, co się zacinam dzisiaj. E, no i dobra, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i na razie, jak to się wyłącza, goddammit. <laughs> Dobra, pa pa.